Mówi się, że pieniądze szczęścia nie dają i to jest prawda, bo w sumie same w sobie nic nie znaczą, ale to za pieniądze jesteśmy w stanie zabezpieczyć siebie, swoich najbliższych w przypadku utraty pracy czy zdrowia. Dlatego też dzisiaj spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, co zrobić, żeby zarabiać więcej i się wzbogacić. A Państwa i moim gościem jest pan doktor Adam Miara, wykładowca w Państwowej Wyższej Szkole Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie doktorze, zanim odpowiemy sobie na pytanie, co zrobić, żeby się wzbogacić, to chciałabym wyjaśnić pojęcie bogactwa.
Wszystko zależy od tego, w jakim kontekście mówimy o tym bogactwie. Możemy mówić w kontekście duchowym i w kontekście finansowym, tak? Jeżeli mówimy o, to, to, o tym kontekście duchowym, no to najprawdopodobniej największym bogactwem jest rodzina. A w przypadku tego kontekstu finansowego to wszystko chyba zależy od człowieka, tak? Dla jednego bogactwem jest to, że ma dziesięć tysięcy złotych, dla innego jest to, że ma sto milionów złotych. Więc tutaj zależy wszystko od potrzeb i od tego, czego oczekujemy od życia.
Bo mówi się, że bogactwo to jest suma kosztów i kredytów, zysków i kredytów.
No, w dzisiejszych czasach, w czasach bez kredytów raczej nic się nie da zrobić. Wszyscy praktycznie mamy jakiś kredyt, czy to na samochód, czy, czy na mieszkanie. Podobnie jest w przypadku przedsiębiorców. Nam się często wydaje, że przedsiębiorcy mają bardzo duże środki finansowe na prowadzenie inwestycji, na, na to, co, co mają. Natomiast w rzeczywistości jest zupełnie inaczej. Żeby kupić maszynę za pięć czy sześć milionów złotych, żaden przedsiębiorca takiej gotówki nie ma. Dlatego niezbędne jest posiłkowanie się kredytem bankowym.
A czy można wzbogacić się etycznie? To znaczy uczciwie pracuję na etacie, mam niskie koszty um, codziennego życia, no i czy w związku z tym mogę uzyskać finansową swobodę?
Jeżeli mówimy o tych dziesięciu tysiącach złotych, to na pewno tak. Natomiast jeżeli mówimy o milionie złotych, to myślę, że też. Weźmy przykład na przykład naszego obecnego premiera, pana Mateusza Morawieckiego, który dorobił się majątku kilkunastu milionów złotych na pracy na etacie. W banku jako prezes, tak?
Czyli pracując etycznie. Mhm.
Nie był właścicielem banku, był tylko pracownikiem etatowym, prezesem, to fakt, przez y, dobrych kilka lat, ale właśnie no, dorobił się na etacie. Wszystko zależy od tego, jaki mamy etat. Natomiast, y, jak już mówiąc o takim prawdziwym bogactwie y, i o tym na przykład, czy chcemy być najbogatszym człowiekiem na świecie, y, były robione takie y, badania, kto może być najbogatszym y, człowiekiem, jakie predyspozycje są do tego. Y, Te badania prowadził polski też biznesmen, rozmawiał z najbogatszymi ludźmi na świecie. Właśnie w jaki sposób doszli do, do swojego majątku. I zadał pytanie jednemu z najbogatszych ludzi na świecie, nie chciał mówić, kto to jest, czy on jeszcze może zostać bardzo bogaty, bądź jest jednym z najbogatszych na świecie. Pierwsze pytanie, jakie usłyszał, to ile ma lat? No to odpowiedział, że czterdzieści. Spytał się, czy był dobrym uczniem. Odpowiedział, że najlepszym. Najlepszym w podstawówce, najlepszym w średniej szkole, najlepszym na studiach. Mówi, no to będziesz bardzo bogaty, ale nigdy nie będziesz jednym z najbogatszych.
Dlaczego?
E, Ci, którzy w szkole mają piątki, szóstki, zazwyczaj zostają później dyrektorami, prezesami, ale u kogoś. Ci, co mają czwórki, są kierownikami średniego szczebla. Ci, co mają trójki, pracują na liniach produkcyjnych, a ci, co mają dwójki, muszą sami sobie zapewnić miejsce pracy, czyli otwierają firmy i bardzo ciężko pracują.
A wynika to stąd, że są skłonni do ryzyka
To też. Natomiast w dużej części zmusza ich do tego życie, tak? Bo jeżeli nie skończyłem żadnej szkoły albo bardzo kiepską szkołę, powinienem jakoś sam sobie zorganizować pracę. Nikt mnie nie chce zatrudnić, więc zakładam sam firmę i bardzo ciężko pracuję. Proszę zwrócić uwagę, że większość firm budowlanych to właśnie w ten sposób powstała, że osoba założyła firmę, na początku sama układała, układała glazurę, terakotę, później było coraz więcej zleceń i zaczął zatrudniać dodatkowych pracowników. W ten sposób rozwijał swój, swój biznes. Pewnie, że nie będzie najbogatszym człowiekiem. Najbogatszy może być tylko jeden. Natomiast takie osoby zazwyczaj są bardzo, bardzo majętne. Ta skłonność do ryzyka, o której pani mówiła, też jest bardzo istotna. Ludzie, którzy coś mają, czyli mają rodzinę, mają dzieci, mają niezłą pracę, boją się tego stracić. Więc zgadza się.
i wolą etat.
Więc skłonność do ryzyka jest o wiele mniejsza. Dlatego no, zachęcałbym młodych zaraz po studiach albo nawet w trakcie studiów, żeby zakładać własną działalność gospodarczą, bo jak nawet stracą to, co mają, to zazwyczaj jest tego niewiele. Tak?
Czyli namawiamy do tego, aby studiować, uczyć się, bo po przedsiębiorczości student no, może osiągnąć sukces finansowy.
Jak najbardziej. Ja wychodzę z takiego założenia trochę przewrotnego, że przedsiębiorczości raczej się nie możemy nauczyć, bo to są pewne postawy, tak? Czyli my albo jesteśmy przedsiębiorczy, albo nie. Natomiast studia dają nam bardzo dużą podstawę teoretyczną do tego, żebyśmy mogli tą wiedzę wykorzystywać, bo to, że jesteśmy przedsiębiorczy, to nie znaczy, że wiemy, jak zarządzać, na jakiej podstawie podejmować decyzje, jak wypełniać różnego rodzaju formularze, wnioski, czy, czy napisać biznesplan. Tego uczy właśnie szkoła, czy tego właśnie uczy się między innymi u nas na kierunku. Studia dają nam niewątpliwie dużą wiedzę i umiejętności, którą możemy wykorzystać w przyszłości. Oczywiście ta wiedza, która jest przekazywana przez wykładowców, przez nauczycieli akademickich na wykładach czy ćwiczeniach, ona jest możliwa do zdobycia w normalnej, ciężkiej pracy. Natomiast różnica jest jedna, ale zasadnicza, czyli mniej więcej piętnaście lat. Tak? Na studiach dowiadujemy się o pewnych rzeczach w trzy pięć lat. Wykładowcy nam o tym mówią, przekazują nam informacje, pokazują, gdzie to znaleźć. Natomiast sami jakbyśmy chcieli tą informację zdobyć, my pewnie ją zdobędziemy w normalnej pracy zawodowej. Natomiast niestety będzie to trwało o wiele dłużej, dziesięć, piętnaście, może, może dwadzieścia lat. Więc po co tracić czas? Lepiej go poświęcić na, na inne rzeczy.
Na przykład na założenie własnej firmy, bo chyba dużo łatwiej jest wzbogacić się, mając ten przysłowiowy własny ogródek biznesowy. To za co ludzie chcą płacić? W którą stronę pójść?
Znaczy, tak jak w tej chwili obserwuje się rynek, to ludzie płacą za wszystko. Pod jednym warunkiem. Produkt ma być dobry, usługa ma być dobra. Mi pod tym względem bardzo się podoba rynek amerykański, się mówi o tym amerykańskim śnie. Ten amerykański sen właśnie wynika z tego, że nieważne co robimy, ale robimy bardzo dobrze, to odniesiemy sukces. I tak pomału zaczyna się robić w Polsce. Kontaktuję się z wieloma przedsiębiorcami z różnych branż i jeżeli tylko ciężko pracują, e, oferują dobre produkty, oferują dobre usługi, klienci do nich wracają, nawet jeżeli te produkty są trochę droższe. Bo my już jesteśmy społeczeństwem, które stosunkowo się bogaci, mamy już dosyć dużą klasę średnią, więc cena przestaje być tą barierą, jeżeli chodzi o zakup produktów i usług. Ten produkt i ta usługa ma być dobrej jakości.
Ale właśnie, jesteśmy teraz w specyficznym czasie, czas pandemii, no jednak przedsiębior- dla przedsiębiorców jest dużym sprawdzianem. To jak sobie poradzić w, w takich sytuacjach w przypadku prowadzenia przedsiębiorstwa?
Tak jak rozmawiam z przedsiębiorcami, którzy produkują, bo trzeba rozdzielić produkty od usług, bo z usługami rzeczywiście przez ostatnie dwa trzy miesiące, miesiące mieliśmy duży problem, bo większość usług mieliśmy pozamykanych. Natomiast w przypadku produktów jest to stosunkowo proste, czyli wystarczy mieć dobrą renomę i działać w internecie. Podam taki przykład. Przed wystąpieniem pandemii i, i zamknięciem gospodarki, w tej chwili siedemdziesiąt osiem procent klientów kupuje meble przez internet. Wcześniej to było siedemnaście procent. Czyli jeżeli mamy dobrą renomę, mamy sklep internetowy, sprzedajemy swoje produkty na przykład na Allegro, powinniśmy dać sobie radę. Natomiast problem może być w przypadku tradycyjnych produktów, gdzie na przykład nie możemy go sprzedać przez internet i tutaj rzeczywiście jest problem. Rząd ogłosił tarczę antykryzysową. Miejmy nadzieję, że te środki pozwolą na utrzymanie tych firm na, na rynku. Natomiast ja się obawiam jednego, że po trzech miesiącach, jak się tarcza skończy i pieniądze się skończą na pomoc dla przedsiębiorców, może się okazać, że oni będą lawinowo upadać. Miejmy nadzieję, że to nie nastąpi.
Czyli przede wszystkim trzeba zadbać o reputację w internecie.
Zgadza się.
I co jeszcze?
Tak jak mówiłem, dobre produkty dobrej, dobrej jakości, dobry serwis posprzedażowy, a to zawsze.
Ciężko pracować?
Niestety bez ciężkiej pracy niczego raczej nie osiągniemy. Jak popatrzymy na największe majątki, no to też one wywodzą się z ciężkiej pracy. Podam może tutaj trzy przykłady. Jeden najbardziej znany, czyli Rockefeller, najbogatszy człowiek na świecie. No on mówił, że pierwszego miliona nie da się zarobić, trzeba ukraść. Natomiast nawet jeżeli ukradł, bo nikt go za rękę nie złapał, to całą resztę zarobił. Tak? Jego majątek jest szacowany na sześćset sześćdziesiąt miliardów dolarów. Ukradł jeden milion, czyli na całą resztę musiał ciężko pracować.
Drugi przypadek, już z naszego podwórka, czyli pan Jan Kulczyk, tak, swojego czasu najbogatszy człowiek w Polsce, już w tej chwili nieżyjący. Pierwszy milion dostał od ojca. Natomiast cała reszta majątku, która była w pewnym momencie szacowana na szesnaście miliardów złotych i według listy Forbesa był bodajże na czterysta osiemdziesiątym szóstym miejscu wśród najbogatszych ludzi na świecie, to był majątek wynikający z jego ciężkiej pracy. Z jego ciężkiej pracy, nowych biznesów, ryzyka, które podejmował. Trzecia osoba, Bill Gates, tak? On już rzeczywiście od niczego, praktycznie od zera, doszedł do statusu najbogatszego człowieka na świecie dzięki swojej ciężkiej pracy, oczywiście wiedzy, pomysłowości i wstrzeleniu się w, w trend. Tak? Należy pamiętać, że Bill Gates otworzył swoją firmę informatyczną w momencie, kiedy, był, kiedy informatyka była na fali, na fali wznoszącej, to był nowy dział gospodarki.
A no właśnie, ważne są te trendy na rynku, ale też są, ważne jest to, jaką, jakich mamy pracowników. Czyli tak, trzeba jakimi ludźmi się otaczać? Kompetentnymi, mądrzejszymi od szefa,
Pod jednym warunkiem, że szef chce mieć ludzi mądrzejszych, bo często szefowie chcą, żebyśmy się z nimi zgadzali. Tak? Znaczy, z jednej strony mówią nam, że jak się nie zgadzamy, żebyśmy o tym mówili, natomiast jeżeli już o tym powiemy, no to nie chcą nas słuchać. Natomiast tak jak popatrzymy na tych rzeczywiście najbogatszych ludzi na świecie, na tych bardzo majętnych, to ci ludzie nie są sami w, w stanie pracować. Przykład pana Jana Kulczyka. Jeżeli miał kilka firm, w których pracowało kilkanaście tysięcy osób, to on, jako właściciel tych firm, nie był w stanie de facto nawet podejmować jakichś żadnych strategicznych decyzji w każdej z tych firm. Od tego miał dyrektorów, od tego miał prezesów. I zapewne chciał, żeby byli mądrzejsi od niego, albo przynajmniej tak mądrzy jak oni, żeby podejmowali dobre decyzje. Natomiast jako właściciel tych firm i właściciel majątku, to jego praca polegała na tym, że podejmował, decydował o kierunkach rozwoju, tak? Czy na przykład inwestować w branżę meblarską, czy inwestować w jakieś paliwa kopalniane. I to są właśnie te trendy, które powinniśmy badać, tak? Żeby podejmować odpowiednie decyzje, musimy mieć jedną bardzo ważną rzecz. Wiedza. Wiedza kosztuje, czyli powinniśmy inwestować w badania rynku. Powinniśmy też się opierać właśnie na naszych pracownikach, bo oni mają wiedzę. Czym bardziej doświadczony pracownik, tym ma większą wiedzę, która pochodzi z różnych firm i on ją może wykorzystać dla nas. Jeżeli nie będziemy się słuchać naszych pracowników, rzeczywiście może być ciężko. Ja jako jeden, jako właściciel firmy nie jestem w stanie pracować na wszystkich, powiedzmy, stu czy dwustu miejscach pracy. Od tego ma się ludzi.
ale należy unikać sceptyków i cyników.
Według mnie sceptyków nie ma. Tak zwany pesymista to według mnie jest dobrze poinformowany optymista, czyli człowiek, który wie, że może wystąpić, że mogą wystąpić problemy, że dane zadanie może być ciężkie do zrealizowania. Dzięki takiemu, takiemu podejściu Tacy pesymiści wiedzą, że trzeba się do pracy przyłożyć, że trzeba zebrać informacje, trzeba wcześniej wszystko przeanalizować, jakie problemy mogą wystąpić. W momencie wykonywania danego działania, danego zadania, jeżeli już wiemy, że dane problemy mogą wystąpić, jesteśmy w stanie temu przeciwdziałać.
Ale są może mało skłonni do ryzyka.
Chyba wszystko, jeżeli, jeżeli mówimy o ryzyku, to chyba wszystko zależy od tego, co mamy i na jakim etapie rozwoju zawodowego bądź prywatnego jesteśmy. Tak jak już wspominałem, czym mamy mniej, tym większa skłonność do ryzyka, bo mniej możemy stracić. Jeżeli mamy rodzinę, mamy dzieci, to rzeczywiście ciężko jest podjąć jakieś ryzykowne działania, bo w momencie straty dochodów no nie mamy z czego utrzymać rodziny. Jak jesteśmy młodzi, jesteśmy sami, to ta skłonność jest o wiele większa.
Mówi się też dużo o tym, że są różnice w podejściu do życia, w sposobie myślenia ludzi bogatych, a biednych.
Powiem tak, nie znam zbyt, bo, zbyt dużo bogatych ludzi, naprawdę bogatych, natomiast y, z tego, co widzę po tych przedsiębiorcach, których znam, z którymi współpracuję, y, bogaci ludzie, y, bogaci ludzie po pierwsze ciężko pracują y, i to jest chyba główna cecha. Starają rzeczywiście się otaczać ludzi, ludźmi, którzy są trochę mądrzejsi od nich, którzy mogą coś im podpowiedzieć. Ważną kwestią jest też to, że chłoną informacje, tak? Nie tylko biznesowe, ale również chcą jakby czerpać z innych gałęzi życia, czyli na przykład kultury. Tak? Słuchają dużo muzyki, czy czytają książki, nie tylko związane na przykład z ich biznesem, ale także związane z, z ich zainteresowaniami. Większość z przedsiębiorców, jeżeli popatrzymy na tych bogatych, bardzo bogatych albo najbogatszych, mają różnego rodzaju zainteresowania. Czy jest to, nie wiem, czy są to sporty ekstremalne, czy to właśnie jest to muzyka, czy jest to, czy jest to dobra książka. Każdy z nich ma jakieś zainteresowania. Tak? Bill Gates na przykład no, jest filantropem, bardzo, duży, bardzo dużo swoich własnych pieniędzy przeznacza na różnego rodzaju badania, na pomoc najbiedniejszym. Tak? To też w pewnym sensie pokazuje, jakim jest człowiekiem.
W takim razie wszystkim życzymy dużych pieniędzy, a Państwu dziękujemy za uwagę. Przypomnę raz jeszcze, Państwa i moim gościem był pan doktor Adam Miara, wykładowca z Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży. Dziękuję.
Dziękuję pięknie, do widzenia.